Powitajmy Wargą Każany Lwów.
Karol! To jest out?
To jest To koniec!
Nasze nastawienie jak do tego samego meczu, jak do meczu z Gdańskiem, jak i dzisiaj było podobne i z takim nastawieniem i z takim zaangażowaniem uważam, że nie będziemy wygrywać z drużynami na podobnym poziomie, także to mamy na pewno do poprawy. Mamy jeszcze trochę czasu, żeby poprawić te brakujące, źle funkcjonujące elementy.
Troszeczkę można powiedzieć, że ciężkie było wejście, wiadomo, jak to z kwadratu czasami człowiek, jak to się mówi, z lodówki wychodzi, ale wydaje mi się, że było całkiem okej. No, na pewno trzeba było się zgrać z nowymi chłopakami, na przykład no, TJ potrzebował troszeczkę więcej grania niż poprzednio, że myślę, że po to głównie nam potrzebne.